Cześć, witajcie, z tej strony Pirackie Klocki, a dziś przedstawiam Wam nową serię, cykl na moim kanale, w którym będę opisywał po prostu jedną minifigurkę. Może z czasem będę ich pokazywał trochę więcej, ale to już wiecie, przy jakichś bardziej nowszych seriach, kolekcjach. No i cóż, dzisiaj tak na pierwszy odcinek takiego nowego cyklu chciałem zaprezentować figurkę kanibala, wyspiarza, no co już tak jak to woli go nazywać. Ja jednak go chyba będę nazywał Kanibal. No i cóż, figureczka. To przyznam się wam, że do niedawna wiem, ile ona jest warta. Byłem mocno zdziwiony, że ona jest aż tyle wart. Tym bardziej się z niego cieszę. A ja też go bardzo lubię, bo ja bardzo lubię pirackie zestawy, klimaty, więc się jeszcze bardziej cieszę z jego posiadania. No i cóż. Figurkę muszę wam powiedzieć, wcale go nie macałem, po prostu go dostałem kiedyś tak po prostu, nawet nie wiedziałem o tej serii. Tak pierwsze patrzę, figurka, patrzę, u jaka fajna maska, w ogóle nie widziałem takiego elementu. No i wiecie co, cały czas chyba mi się to nie zmieniło, że jest taką fajną i nietuzinkową figurką. Mam tutaj czapkę z kością, ta kość jest do wyjęcia. O, bez tego też całkiem fajnie wygląda. No i cóż, maskę może zdejmę, bo może was ciekawi, jak on wygląda pod tą maseczką. O, właśnie tak wygląda maseczka, a twarz już wam tutaj pokazałem. Już może na figurce wam pokażę. Wygląda w ten sposób. No, bez maski też to całkiem niegłupio wygląda. Ma taki on tutaj uśmiech, wyraz twarzy. Taki po prostu to jest bardziej taki jeden w tłumie kanibal, a nie, że konkretnie jakiś przywódca. Ta maska go wyróżnia, że na pozytywnie, że może być jakimś przywódcą. O, zobaczcie, jak ona jest ładnie narysowana, tutaj nadrukowana. Właśnie ona ma taki tutaj tajla, ja nie wiem, czy to nie jest zbyt słabe trochę, bo to się może urwać, jakbyśmy kupowali to w jakimś miksie czy gdzieś, ale już na figurce jest dobre. Sama taka maska też może ładnie tak luźno leżeć. No i cóż, przejdźmy do może jego dalszych tutaj, dalszego opisu. Torsik jest też bardzo fajny, możemy nawet zdjąć główkę, dać jakiegoś podróżnika czy jakąś inną zupełnie twarzyczkę i też wygląda na fajnego takiegoś mnicha czy coś. Włócznia po prostu zwyczajna, tutaj nie ma żadnego po prostu nic nadzwyczajnego. No i spodenki. One mi się tutaj trawka tak lekko zmyła, nie wiem, czy to widać na kamerze, ale to chyba nie jest wielką aż taką przeszkodą, czy żeby nam się figurka nie podobała. No trochę boli, że nie ma nadruków na pleckach, tutaj tak trochę... Nie no, stópki jeszcze dobra, może być, ale tragedia <laughs> trochę jest, że nie ma takiegoś, nie wiem, no nadrysu po prostu kręgosłupa, czy jakiś tam nie wiem, mięśni. No jakoś nawet plamkę by można było dać, bo przecież on może być na jakiejś wyspie, może być w piachu, być umurusany. No coś takiego powinno być dodane do niego, a niestety nie jest. Ale cóż, figurka bardzo pozytywna, od przodu się świetnie, kozacko prezentuje. No i cóż, figurka bardzo fajna, może nie najstarsza. Właśnie, muszę wam kiedyś pokazać jeszcze moją pierwszą minifigurkę, obiecuję, że to kiedyś zrobię. Znaczy z tych kolekcjonerskich. No i cóż, dziękuję wam za kolejny odcinek. Mam nadzieję, że film wam się spodobał i że zostawicie za niego subskrypcję lub subika. Cześć!